Ła! Piotr, uciekaj! Nadciąga fala kulminacyjna! A najwięcej witaminy mają polskie Krystyny. <laughs>
Doigrałeś się, gagatku.
No to jest? No, panie, ja nie wiem, co się stało, no wczoraj jeszcze palił na strzała. <laughs> Ale kręt.
Co ty robisz?
Tyle dobrej słoninki ktoś nakładł. Przecież z tego to takie ładne skwareczki mama narobi, że szok. W zamian ptaszkom zostawię chlebka. Dla nich to rarytas.
No nie wierzę. Cyrk pojechał, a błazna zostawili.
No nie.
No cześć tato, najtańsze tabletki przeciwbólowe są za 8 zł, no.
Ach, a ile sztuk?
No w opakowaniu jest 6.
Po moim trupie ja tyle pieniędzy nie wydam. Ja nie będę nabijał kieszeni tym złodziejom z apteki.
Kurde, tato. No powiem ci, niezła bryka.
Dawaj za mną, Piotr, dawaj! Dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj! Dawaj, co ty, siły nie masz? Piotr, jeszcze tylko 2 kilometry, dawaj, kurwa, Piotr! Dawaj, już jest blisko, teraz będziesz miał z górki, Piotr! Czy sąsiad mojego sąsiada jest też moim sąsiadem? Co jest kurwa?
Co jest kurwa?
Jezu, ale się najadłem. No nie, jak mi brzuch boli, o kurde. Szwy mi zaraz puszczą. O Boże, o Jezu, jak jestem pełny. Grażyna, dzwoń po karetkę.
Janusz, weź już nie pij.
Na mnie głos się nie zmarnuje, bo reszta to są zwykłe... Nie no, kurwa, to nie przejdzie, no.
Przepraszam, że nie byłam taka rozmowna dziś przez telefon, ale bardzo bolał mnie brzuch po tym ptasim mleczku.
Przepraszam cię za mojego ojca.
Wiem, o czym zapomniałem. Zapomniałem iść do roboty. O kurde. Panie, cyganka prawdę ci powie. O kurwa, widzę wielką miłość. Za stóweczkę powróżę.
Pani, daj mi pani spokój. Idź pani, idź pani.
Kurde, cholera. O kurwa.
Możesz mi powiedzieć, dlaczego śpisz w korytarzu?
Grażynka, punktualnie o 5 rano sąsiad będzie miał wjazd na chatę ze skarbówki. Ale będzie seans.
Was? Ich verstehe nicht. Janusz, a powiedz mi, co cię tak wzięło na te ćwiczenia i dietę, co?
Jeszcze się pytasz? To ja się ciebie zapytam. Kim jest Adam i co robił z tobą na studniówce w 95?
O kurwa, ale minióweczka, prima sort. Ludzie! Ludzie! Nieboszczyka nawet wzrusza, jak masz znicze od Janusza. <laughs> I gazu! Ło, ale ma kopyto! Tato, uważaj!
Zapierniczaj, Leniu, za co ci płacę! Ruchy, ruchy, bo na twoje miejsce mam już trzech chętnych. Do przerwy masz jeszcze 3 godziny.
Kurwa, no. Nie, panie, ta elektronika zaczęła się już psuć i ja go nie chcę. Nie, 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 daj mi pan spokój.
Kurde, tato, ale szybko zleciało. Już tylko wspomnienia nam stąd zostaną, co?
Nie tylko wspomnienia, Piotr. Nie tylko. No masz, znowu mi się pomyliło i zrobiłem na odwrót. Witam panią w moich skromnych progach.
Dzień dobry.
No, ładnego pani ambarasu narobiła.
Co się stało?
Była tu policja i szukała pani za kradzież.
Ale...
Panie, ja nie jestem żadnym handlarzem, co pan?
Każdy handlarz tak mówi.
Witaj z powrotem, Janusz. Zawsze chciałem być milionerem.
Grażynka! 2 razy 8.
To będzie trochę dwa, dwójka, czwórka. 28?
Dobrze, że Janusz myśli, że ta kredka, którą kupiłam za 50 zł, kosztowała 5 zł. <laughs>